Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, szesnastego kwietnia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, B T C wciąż nudny, więc dzisiaj sobie B T C tylko zaktualizujemy na szybko. E, weźmiemy sobie Total trzy i dzisiaj sobie poanalizujemy w otchłani piekielnej, czyli w altcoinach. E, będzie, <laughs> z waszych propozycji będzie Link, będzie Wif, będzie Turbo i będzie Docik. Przypominam, że spoglądamy tylko techniczne, technicznie na rynek, no bo wiadomo, że na rynku nikt nic nie wie, co się wydarzy, natomiast na pewno wiadomo, gdzie są strefy popytowe, podażowe, no i te strefy właśnie dzisiaj o nie zahaczymy. Zapraszam. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs C A T Pro, gdzie nauczę Cię między innymi od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli między innymi H P pięćdziesiąt piętnaście, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do K S-ów, gdzie masz live codziennie o dwudziestej na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. Czyli, moi drodzy, nie wiadomo, co się wydarzy, ale wiadomo, gdzie są strefy podażowe i wiadomo, jakie informacje ze stref do nas przypływają. Czyli mamy strefę pierwszą podażową na B T C osiągniętą, osiągniętą i jakie informacje przypływają, że na razie nie ma podaży. Jaka informacja będzie, że jeżeli przebijemy tą strefę? Że tutaj jest następna strefa. Jaka informacja będzie, że przebijemy tą strefę następną? Że zrobi się pozytywnie, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc, informacje logiczne, jakie możemy wyciągnąć z wykresu, to dopiero, moi drodzy, dziewięćdziesiąt dwa będzie szansa na dziewięćdziesiąt cztery i tu się zrobi pozytywnie. Do, dopóki tego nie zaliczymy, no to tutaj na ten moment, moi drodzy, strefy podażowe są i po prostu są jako naturalne jakby spowalniacze ruchu <laughs> w górę. Więc na chwilę obecną strefy podażowe i nic poza tym. Total trzy, czyli ogólnie kapitalizacja altcoinów bez Bitcoina i Ethereum. Tutaj też wiadomo na pewno, że tu jest strefa podażowa i tu jest strefa podażowa, czyli mamy ten sam, te, te same informacje, co w przypadku Bitcoina, czyli jeżeli będziemy to przebijać, no to będziemy tutaj dochodzić do tej, a pozytywnie się zrobi dopiero od osiemset sześćdziesiąt osiem. Natomiast gdybyśmy spadali, to wiemy, że strefa popytowa jest tutaj sześćset dwadzieścia pięć.
I ta strefa będzie do wykorzystania, prawda? Czyli tak jak w przypadku poprzednich stref, to co mówiłem, korelujcie, jeżeli chcecie coś sobie kupić, coś rozgrywać, no to korelujcie ze strefami, jeżeli to się zbliża, to być może warto byłoby właśnie się przyjrzeć na przykład waszym altcoinom, czy nie warto byłoby jakiejś tam pozycji wziąć. To jest oczywiście wasza decyzja, ale te strefy są bardzo, bardzo ważne, no bo od nich zależą decyzje jakby nasze. Lecimy do altcoinów, zaczynamy od Link. I teraz tak, moi drodzy, nie wiem, które analizy są na grupie robiłem, a które na YouTubie. Natomiast na grupie na pewno żeśmy sobie robili te analizy na linku. I teraz tak, jeżeli chodzi o linka, no to mieliśmy tą strefę popytową już tutaj zaliczoną. Więc tak patrząc prosto na linka, no to już jakby tu nie ma żadnej strefy popytowej. Tylko to, co widać na wykresie, moi drodzy, to od tego momentu, dokładnie na linku, od tego momentu po prostu mamy cały czas trend spadkowy, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc, co by musiało się tu wydarzyć, żeby troszeczkę podkoloryzować emocje? No na pewno przebicie tego szczytu, czyli to jest ten nasz O P S-ik, moi drodzy, więc dopóki tego nie przebijemy, to to wszystko, co tu idzie w górę, jest tylko korektą odreagowującą w całym tym swingu spadkowym. I to, co wam mówię, że najważniejsze są tylko strefy, no bo nie wiadomo, co będzie. Natomiast gdyby były spadki, no to następną strefą jest siedem dziewięćdziesiąt trzy, prawda? Dokładnie. Przy czym, moi drodzy, tu może być jeszcze małe cofnięcie i cała ta strefa cały czas jest popytowa, więc jeżeli ktoś jest w linku, no to na razie, moi drodzy, no nie ma się czym martwić, no bo mamy ze strefy reakcję, a jest się czym martwić, bo ta reakcja jest malutka na chwilę obecną. I żeby tu myśleć pozytywnie, to trzeba przebić to miejsce, czyli przynajmniej ten szczyt, prawda? Już nie mówię o niczym więcej, mówię o takich pierwszych pozytywnych sygnałach. Więc na linku cały czas swing spadkowy, strefa obroniona, ale brak pozytywnych informacji dalszych, więc tu trzeba po prostu poczekać na rozwój, lecimy do W I F. Co do W I F-a, no daleko, głęboko trzeba do niego sięgnąć, <laughs> że tak powiem. Strefa ostatnia, jaką żeśmy sobie robili, to też nie wiem, czy na YouTubie, czy na grupie, moi drodzy, to ta strefa. I tu właśnie, i na, na, na teraz na altcoinach, z uwagi na to, że no niestety nie ma alt sezonu, czyli ogólnie rzecz biorąc pierwszy raz w historii na razie nie mamy alt sezonu, ale być może będzie. Więc moi drodzy, chociaż to nieważne, ważne, żeby, żeby, żeby moi drodzy bazować na tym, co widać cały czas i na jakimś tam swoim zarządzaniu. Więc moi drodzy, mieliśmy tą strefę popytową, z której zareagowaliśmy tylko jakąś tam trójką, prawda? I teraz tak, ten spadek tutaj ogólnie rzecz biorąc nie zatrzymał się w żadnej silnej strefie popytowej, czyli tak naprawdę nic tutaj szczególnego nie ma. I jeżeli chodzi teraz o ruch w górę, to mamy tą pierwszą strefę podażową, a to jest najważniejsza strefa podażowa. I na W I F-ie mogłoby się zrobić pozytywnie, gdybyśmy przebili dokładnie to miejsce. Czyli jak ktoś jest w W I F-ie, no to tutaj musiałby kibicować przynajmniej na sześćset cztery, żeby było przebite. Natomiast gdybyśmy spadali, ale już nie wybijali tego szczytu, to tu mamy kolejne dwie fajne strefy do zainteresowania się. Co znaczy zainteresowanie? No dokładnie jak w tym przypadku, czyli mogę sobie otworzyć pozycję, zobaczyć, czy banga to w górę, czyli czy robi przynajmniej jakiś ruch w górę. Jeżeli nie robi, to wyjść z tej pozycji i ustawiać się na pozycji niżej. Czyli te dwie strefy popytowe są na pewno tutaj, czyli co by się nie działo, to te strefy tutaj są i tutaj pewnie algorytmy są ustawione, ale żeby o tych strefach myśleć, to trzeba by teraz tutaj spadać i już nie przebijać tego szczytu, bo jeżeli przebijemy ten szczyt, to na wifie te strefy już są nieważne, ogólnie rzecz biorąc. A jeżeli będziemy rosnąć tutaj do góry, to trzeba przebić to miejsce, żeby się pozytywnie zrobiło. Czyli na wifie w razie spadków to są dwa fajne miejsca, a w razie wzrostów trzeba zobaczyć, czy jest siła to przebić. Jeżeli jest, to dalej będzie pozytywnie na wifie. Lecimy do turbo. Co do turbo, to moi drodzy, tutaj jest sytuacja następująca. Też ładnie spadł. Ogólnie rzecz biorąc, taki, pomimo że jest bardzo nisko, no to taki układ robi takiego zaokrąglenia się. To często jest widoczne na altcoinach. Natomiast tu była taka strefa ratunkowa, ona zareagowała, ale zobaczcie, że tylko tak naprawdę pojedynczym ruchem w górę. Tu jeszcze była próba po prostu obrony. I teraz tak edukacyjnie, bo tak cały czas powtarzam, ale to jest ważne. Jeżeli gracie taką strefę, ok, i macie, moi drodzy, przebijany ten dołek, to oznacza, że trzeba uciekać. Czyli rozgrywam strefę spoko, ale jak mi to przebija dołek, no to uciekać, bo to jest taka prosta informacja. Jeżeli to jest strefa popytowa i był pierwszy ruch, był drugi ruch i za, trzeci, za drugim ruchem, za trzeci ruch, ten w dół, zaczyna to przebijać, no to to logiczne jest, prawda? Czyli nie mam tu siły, żeby stąd wystartować, prawda? Tak jakby przełożyć na e, prosty język. I teraz, moi drodzy, tu mieliśmy strefę popytową, to było piętnaście sześćdziesiąt siedem. W razie spadków, ok, to tu jest jedenaście siedemdziesiąt jeden następna strefa. I tutaj ona się nie zmienia, czyli gdyby ten y, turbo zrobił trójkę jakąś w górę, to gdyby zaczął po tej, bo przeważnie trójki są korekcyjne, tak? Raz, dwa, trzy, prawda? No tutaj to nie widać, ogólnie tutaj jest dniówka, to też za bardzo nie widać tych trójek, ale ogólnie to są trójki zazwyczaj wszystkie w górę, czyli coś takiego, prawda? Czyli pierwszy ruch w górę, korekta i następny ruch w górę. I tutaj w tym przypadku może być dokładnie ta sama sytuacja. To gdyby po tej trójce spadał, to jest tutaj, to byłoby tutaj jedenaście siedemdziesiąt jeden. Natomiast ogólnie rzecz biorąc na wifie, No i to jest, i to tyle, moi drodzy, tak naprawdę, znaczy na turbo, przepraszam. I to tak naprawdę tyle, tylko, czyli tylko mam analizę w razie spadku, czyli gdyby tylko spadał, no to tu jest takie fajne kolejne miejsce, znowu pod korektę, czyli znowu pod odreagowanie, tak naprawdę. I tyle, jeżeli chodzi o, o turbo, lecimy do dota. Na docie mam pewne wątpliwości, ponieważ zobaczcie, mieliśmy tutaj bardzo ładne podwójne dno, czyli taka prosta techniczny, prosty techniczny układ, prawda, podwójnego dna. Mieliśmy impuls, dno i wystartowaliśmy z impulsem. I teraz, moi drodzy, na chłopski rozum zdrowy rynek powinien kontynuować ten impuls, prawda? Powinien pod to grać, czyli powinien być napalony na to, a nie jest, okej, a nie jest. No właśnie, i też jak tutaj sobie spojrzymy, to zostało przerwane jakby to podwójne dno, wybijamy dołek. No i teraz to już jest takie, tak jak mówię, rzeźbienie troszeczkę w tym, okej, czyli na ten moment, na docie, nawet jeżeli też będzie miał ten ruch, chociaż on tu już ma taki malutki ruch trójkowy, to gdyby tylko robię analizę na spadek, czyli gdyby spadało, to żeby, żeby wiedzieć, gdzie się zainteresować, prawda? To gdyby spadało, moi drodzy, to jest ten obszar, czyli od trzy sto sześćdziesiąt trzy do trzy zero dwadzieścia pięć na docie, ogólnie rzecz biorąc. Czyli tu tylko analiza pod spadek, czyli gdyby spadało, no to tą strefą bym się mógł interesować. Natomiast ogólnie to tu jest ruch boczny, czyli tu się nic nie dzieje, tylko że ruch boczny taki w ujęciu dość <laughs> konkretnym, prawda? Natomiast w razie spadków, no to jest tylko ta jedna strefa, a żeby tutaj obudzić pozytywny sentyment na docie, to, moi drodzy, daleka droga. <laughs> Aż się, aż się nie chce mówić tak naprawdę, prawda? Więc tutaj raczej tylko robię analizę w razie spadku, bo tak naprawdę, żeby tu obudzić sentyment, to trzeba byłoby no przynajmniej ten szczyt przebić, ale to jest takie minimum, prawda? I to też za małe troszeczkę minimum. Więc tu jest jeszcze daleka, daleka droga do czegokolwiek tak naprawdę, prawda? Więc tutaj na razie w razie spadków to tylko zostawiam strefę. To wszystko dzisiaj, moi drodzy. Jeżeli macie coś do analizy, jeżeli macie pytania, to poproszę w komentarzu. Słyszymy się w piąteczek. Wszystkiego dobrego, miłego popołudnia. Do usłyszenia. Cześć.